W ostatniej rolce pokazywałem Wam kultowe krótkofalówki z lat 90., a dzisiaj sobie sprawdzimy, jak one działają. Tak wyglądają po wyciągnięciu z folii bąbelkowej, w której jest jeszcze powietrze z lat 90. W środku zamontujemy sobie takie oto bateryjki. Baterie są na swoim miejscu. Rozłożymy sobie antenki. Anteny całe, niepołamane, proszę bardzo. I uruchomimy sobie tą z prawej. Proszę bardzo, jak szumi, dam do mikrofonu. Przycisk do nadawania morsem, ale mnie to rozbawiło teraz. I sprawdzimy drugą. Działa. A teraz sprawdzimy, czy będzie mnie słychać. Ja będę musiał wyjść do drugiego pokoju i będę mówił do tej, a wy będziecie słuchać w tej. Tylko bądźcie bardzo uważni, bo może być gorzej z odbiorem dźwięku. Położę tu mikrofon.
Halo, czy mnie słychać? Halo, halo. Fajne te krótkofalówki, jeszcze chodzą. Piąteczka, do następnego i cześć.